I lecimy, lecimy! I jest separacja. Mamy odpalenie, obrót.
There
Fuh, przed nami wieczór, czy też noc pełna emocji. Czas na szósty lot rakiety Starship. Przez następne kilkadziesiąt minut wydarzy się naprawdę wiele. Począwszy od drugiej próby przechwycenia boostera przez ramiona wieży startowej, tym razem w nieco bardziej hardkorowy sposób, bo przy większej prędkości. Przez pierwszą demonstrację ponownego odpalenia silnika Raptor w kosmicznej próżni do wejścia w atmosferę Shipa, tym razem przy świetle dziennym.
To see all of our
Przyjrzyjmy się bliżej właśnie rakiecie Starship.
Every role is Starbase growing faster than ever.
Oczywiście dla tych, którzy nie śledzą tak często
We can't do it without you.
This place is where our future is being built, and that is a future we are all very excited about.
branży kosmicznej, największa rakieta świata zbudowana kiedykolwiek przez ludzkość, aczkolwiek orbity jeszcze rzecz jasna nie osiągnęła i dzisiaj także poleci ona na trajektorię suborbitalną i wejdzie ponownie w
Deeper into the inner workings of Starship and learn more about this flying skyscraper.
Starship features two major parts.
atmosferę nad Oceanem Indyjskim.
The ship, which has six Raptor Starship, is an experimental vehicle flying for development.
121 metrów długości, 9 metrów średnicy.
And with a few planned upgrades, Starship will have 3 times the thrust of Saturn V at 10,000 metric tons of thrust, plus the added benefit of full reusability.
No i oczywiście SpaceX tutaj planuje udźwig Starshipa na orbitę okołoziemską od 100 do 150 ton, w wersji oczywiście z pełnym wielokrotnym użytkiem, no bowiem właśnie w założeniu Starship ma być rakietą w pełni wielokrotnego użytku.
Starship 2 will be capable of carrying more than 100 tons to orbit, and Starship 3 will be able to lift more than 200 tons to orbit.
I tutaj właśnie jest booster.
Now, the amount of mass we're able to launch per rocket is crucial to creating a self-sustaining city on Mars.
Dzisiaj zostanie wykorzystany booster 13, który ma zamontowane aż 33 silniki Raptor.
Exactly. And speaking of launch mass, we should probably acknowledge the elephant, I mean, banana in the room, and our today's secret payload.
Wszystkie napędzane są metanem i tlenem. I na szczycie oczywiście Ship, górny stopień, który jest wyposażony w 3 silniki Raptor w wariancie z wydłużoną dyszą, a zatem w wariancie do pracy w próżni i 3 jednostki napędowe z dyszą standardową.
Okay, so two things here. The first is we had a giant Mechazilla decal where the banana is today. And there you can see that on your screen. Now, that decal is 3 feet.
Zobaczmy po kolei, co dzisiaj będzie się działo.
And our team. And so to that end, the area around the pad and the flight path in advance.
A zatem start, 33 silniki Raptor zostaną odpalone, a następnie cała rakieta Starship oczywiście oderwie się od rakiety, przejdzie przez punkt maksymalnego ciśnienia dynamicznego, następnie nastąpi separacja stopni, która
A lot of things have to go right in order to line up the booster catch. So if all criteria is met, we will attempt to catch, but there is a chance that we may not. Either way, we'll be getting tons of in-flight data, which is extremely...
First catch was pretty like you.
zostanie przeprowadzona przez tak zwany hot staging.
We'll be keeping our
It does generate a sonic boom.
Następnie booster skieruje się w stronę Teksasu i tutaj także zostanie oddzielony ten tak zwany hot staging ring, no aby szansę tego przechwycenia przez ramiona Mechazilli powiększyć.
This is something commonly associated with reusable spacecraft. It's coming in faster than the speed of sound and then slowing down a thunderclap sound that you hear. Generally, the only effect is
I później już będziemy obserwowali Shipa, który porusza się po trajektorii niemalże orbitalnej i po około 37 minutach lotu po raz pierwszy zostanie przeprowadzona demonstracja ponownego odpalenia silnika Raptor w kosmicznej próżni, a chwilę
Every one of these flights is a step closer to a fully operational Starship that will take us beyond Earth orbit. And with our pace of iteration here, the moon and Mars are not nearly as far in the future as you may think. In fact, we're planning to send Starships to Mars as soon
This transfer window, or the time between the time when Earth and Mars are closest to each 6 months, and is only open for about 2 to 3 months at a time for a vehicle with Starship's power, which you can see there on Starship prop tanker docked with a test this capability
później rozpoczniemy wejście Shipa w samą atmosferę, a zatem kolejne niezwykle efektowne wydarzenie, właśnie jak ten górny stopień będzie wchodził w atmosferę. Nowością jest to, że w czasie końcowych etapów zniżania Ship będzie opadał pod większym kątem. To z kolei ma na celu przetestowanie możliwości samych flap.
by launching 2 Starships and having them meet up to transfer tons of cryogenic.
Flight directors go for launch.
Mamy go for launch, 23 sekundy do startu.
All right, we're now T minus 20 seconds until liftoff of Starship Flight 6.
Za chwilę szósty lot największej rakiety świata.
This will mark our second attempt to catch the Super Heavy booster at the launch tower, as well
Zatem ja już się wyciszam, oglądamy, słuchamy.
T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
as
I lecimy, lecimy!
We have liftoff.
Wszystkie silniki działają, Starship oddala się od platformy.
Vehicle is pitching downrange.
Wszystko wygląda na razie idealnie.
Booster Raptor chamber pressure nominal.
I też dobre komunikaty z kontroli misji. Następne wydarzenie przejście przez punkt maksymalnego ciśnienia dynamicznego Max Q.
Booster and ship, avionics, power, and telemetry nominal.
Telemetria nominalna, widzimy tutaj wzrastającą prędkość już 1000 km na godzinę i wysokość także zbliża się do dwucyfrowej liczby Max Q. Ta separacja, widzimy już, że te paliwo się powoli wyczerpuje w boosterze, ale oczywiście no troszeczkę go jeszcze musi pozostać na powrót na platformę startową. Za chwilę wyłączenie większości silników boostera,
And we heard the tower is go for catch.
zapłon silników górnego stopnia i ta separacja.
Booster engine cutoff.
The return flag is set for true.
Mamy wyłączenie. Odpalenie silników górnego stopnia i jest separacja.
Ship engine startup. Stage separation.
Zatem booster rozpoczyna powrót na ziemię.
All right, hot staging confirmed.
Ship
6 out of
Booster boost back startup.
leci na trajektorię prawie orbitalną.
6 lit on the ship. Booster boost back going. We heard that we are go for catch. Kate, Jesse, take the views. Hopefully I got a booster coming home real soon.
I widzimy tutaj na tej grafice na biało pomalowane pracujące silniki.
wow, from our view here, Dan, great views of planet Earth behind that Super Heavy booster.
Booster zmierza na ziemię, a Ship kontynuuje lot na orbitę.
Right now it is performing the boost
Wszystkie 6
Ship chamber pressure nominal.
back burn.
silników Shipa także działa.
Good news there, telling us that the pressures inside the ship are good.
Wszystko idzie na razie gładziuteńko. Witam Marcina z naszej ekipy Kosmogadki na naszej transmisji.
That is the second stage or the upper portion of the vehicle. Follow along with the telemetry on the bottom of your screen.
Yeah, booster is currently, Super Heavy is currently in its boost back burn.
Za chwilę
This boost back burn
Ship avionics, power, and telemetry nominal.
zakończone zostanie.
lasts just a little bit over a minute.
Tak jest, zostało zakończone odpalenie.
So we've got a little, approximately 30 seconds left.
Już teraz zostało zakończone odpalenie.
We've had shutdown of that boost back burn.
I czekamy na separację tego
Up next will be hot stage jettison.
Czekamy na separację podstage'a, a zatem tego pierścienia znajdującego się na szczycie boostera.
The view from the camera on the left, or from the booster on the left-hand side of your screen, and then tracking cam there on the right-hand side of your screen.
No to chyba właśnie już nastąpiło.
We'll see those grid fins.
Tak jest, widzimy tutaj.
Booster offshore divert.
And we can also see that the hot stage has been jettisoned.
Na chwilę włączę czat. Widzimy tutaj ten właśnie górny pierścień.
Yes, visual confirmation of that there on your screen, which is great.
Ta separacja ma na celu oczywiście obniżenie środka
Now the next
Starship is following a nominal trajectory.
ciężkości boostera, aby ułatwić samo przechwycenie właśnie pierwszego stopnia przez ramiona wieży startowej.
step for booster is going into that landing burn. Again, it'll light up 13 of those engines and then pare down to 3 engines right before booster catch.
No, i to jest oczywiście rozwiązanie tymczasowe. W przyszłości
All right, now just real quick, we did hear the call out, boost back, or excuse me, booster offshore divert.
ten element misji ma zostać wyeliminowany z lotów Starshipa, ale tymczasowo na takie rozwiązanie w pierwszej generacji boostera SpaceX się zdecydowało.
Unfortunately, that means that we are no-go for the catch. As we said before, both the tower, accepting no compromises in any of those areas.
No słyszymy właśnie, że dzisiaj niestety przechwycenie boostera nie nastąpi.
Exactly, and we're still going to get a lot of good flight data with booster even, but especially with ship.
No a zatem dzisiaj booster wyląduje miękko na wodach Zatoki Meksykańskiej.
Again, we have an additional objective today to do an in-space relight of a Raptor engine, which again will help us set us up for being able to do deorbit burns, which is
No cóż, no a więc no wszystkie warunki potrzebne do przechwycenia boostera od strony technicznej nie zostały
Ship chamber pressures are nominal.
important for orbital flights.
spełnione w odpowiednim czasie i niestety dzisiaj booster nie zostanie złapany przez wieżę startową.
And what you're seeing on your screen is a view from Super Heavy as it's making its way back down to Earth.
Yeah, once again, we are attempting an offshore landing of the Super Heavy booster.
Bardzo, bardzo szkoda, bo no byłoby to bardzo efektowne wydarzenie, ale niestety booster dzisiaj nie zostanie złapany, ale musimy się nacieszyć tym demonstracyjnym lądowaniem na wodach Zatoki Meksykańskiej.
So we have seen this before, and it is still very fun to watch, <laughs> watching it come down for a soft splashdown off the Gulf Coast of Texas.
Za chwilę będziemy mieli zapłon tych środkowych jednostek napędowych Raptor i miękkie wodowanie w Zatoce Meksykańskiej.
We can see it there re-entering. We saw earlier those grid fins. There are 4 hypersonic grid fins. Oh, we can see that the landing burn has begun on the Super Heavy booster.
And same pattern, 13 engines will light, gone down to 3 just as we expected.
Tak jest. I tutaj także widzimy, że booster się przechylił
And what an incredible view of splashdown that we got today of Super Heavy.
w sposób podobny jak przy potencjalnym przechwycie tego boostera przez wieżę startową.
Yeah, I'm sure the buoy cam views will be <laughs> pretty awesome once again.
No i się nam przewrócił na wodach Zatoki Meksykańskiej.
So we'd like to confirm a water landing once again for the Super Heavy booster.
Niestety nie zobaczyliśmy dzisiaj przechwycenia przez wieżę startową.
Congrats to the SpaceX. About 8 minutes, 35 seconds or so, we have ship engine cutoff, which will be the cutoff of the Raptor engines.
Śledzimy teraz Shipa. Shipa, który cały czas ma odpalone swoje silniki Raptor. 6 silników, 3 z wydłużoną dyszą, no, które już zostały wyłączone i teraz działają tylko te silniki z dyszą standardową. A więc za chwilę ta trajektoria Shipa zostanie doprecyzowana właśnie przez te jednostki napędowe, które następnie zostaną wyłączone i pierwszy etap dzisiejszej misji zostanie zakończony.
We can see on our screen ship giving us some incredible views brought to us by Starlink. This view is also very interesting because we can see basically the receding tile line that we referred to earlier, where we mentioned we have removed a number of heat shield tiles in order to test out and push the envelope on the ship and Demonstrate what its capabilities are.
Ponad 150 osób na transmisji. Bardzo ładnie, dziękuję, że w takiej ilości dzisiaj do nas dotarliście.
Ship engine cutoff.
Mamy wyłączenie się silników Shipa.
And there we just heard call out for SECO, ship engine cutoff.
Things are different as you're not weighed down by
A my teraz patrzymy się na to demonstracyjne odpalenie
Relight demo startup.
the force of Earth's gravity.
silnika Raptor. Mamy
Just heard the call out for startup.
And shutdown.
i zakończenie odpalenia. Króciutkie odpalenie, ale bardzo istotne.
There's some light. There's that Raptor relit. And shut down.
Widzimy plazmę. No i ta plazma już będzie towarzyszyła nam prawie że do samego lądowania przez następne około 20 minut. Jesteśmy już po oświetlonej stronie naszej planety.
An hour. Once we're down below that, that's when we're going to kind of dip our nose down and get that more aggressive angle of attack.
O, tutaj dokładnie tutaj widzimy właśnie takie jakby wgniecenie rzeczywiście.
Normally, we're just belly flop right into the water, pretty much that position.
Tak to wygląda.
But if we're going to be able to do return to launch sites, we're going to want to be able to fly with a little bit more of an angle of attack, get you a little bit more range as you're coming through.
No cóż, zatem skupiamy 100% swojej uwagi teraz na Shipie, na tym ponownym wejściu w atmosferę, bo rzeczywiście coraz więcej rzeczy tutaj odpada.
And so this will be just a test to see quite how far can we push it. And obviously, we're going to do these kind of tests way out here in super remote areas before you ever try to bring a ship back to a place like Starbase.
Starship remains on a good entry trajectory. External temperatures are coming down.
All right, great news there. That tells us that we are through the phase of peak heating.
Słyszymy, że Ship wciąż znajduje się na nominalnej trajektorii powrotnej, a zatem to jest bardzo dobra wiadomość, a zatem trajektoria jest nominalna.
So we are expecting these temperatures to continue to come down.
Ship zmierza w kierunku z punktu swojego lądowania.
Once again, we are four.
And this is,
Go ahead, Dan.
Starship has started the subsonic belly
I was
Zobaczymy, czy uda się utrzymać odpowiednią
flop, remains on a good trajectory.
going to say this is when things will start to get a little interesting.
kontrolę nad Shipem.
So this is when we're moving slower than the speed of sound.
Zatem posłuchajmy też kontroli misji, czy nam coś ciekawego tutaj komunikują.
You can see that nose slowly start to tip down, and we're going to try and maintain flap control the whole way. But we are just a couple minutes away from hopefully doing a landing flip and landing burn if the flaps can hold together.
Yeah, this is such a cool view. This reminds me of when we first performed the belly flop maneuver on the high altitude test with serial number 8.
Ale widzimy właśnie, że Ship jest ustawiony praktycznie poziomo w tej chwili, a ten kąt miał być wyższy, ale być może jeszcze właśnie przed samym odpaleniem silnika troszeczkę te flapy ten kąt zwiększą.
We saw the ship come back through, and I always wondered what it looked like from the ship's perspective, and this perspective, I think, helps inform that. We will be, as Dan said, we will be dipping down a little further and really be flying nose first.
Ale no też jest takie prawdopodobieństwo, że to się po prostu jednak podczas tej misji nie uda, bo cały czas lecimy centralnie poziomo.
This higher angle of attack, we're intentionally doing it to stress those aft flaps, and that will help inform the limits of flap control in order to collect data for future landing profiles.
7 km, zatem już poniżej wysokości przelotowej, już ta warstwa chmur się zbliża. Zatem oglądamy i słuchamy za chwilę obrót Shipa przed lądowaniem, odpalenie jednostek napędowych i miękkie lądowanie
I mean, we're looking good so far. We've just got about 5 kilometers in altitude to go. We'll ignite the engines when we're still just a couple hundred meters over the ground, do that flip and
Shipa. Oczywiście miejmy nadzieję na wodach Oceanu Indyjskiego,
Starship is passing
landing burn.
zatem oglądamy.
through 5 kilometers altitude, remains on a good trajectory.
I have a feeling this is going to look so cool as it passes through the clouds.
Oglądamy ostatniego aktu dzisiejszej misji. Trajektoria jest nominalna.
Obligatory shout out to the entire avionics team on Starship.
And there's that nose down orientation.
Przechylił nam się troszkę dziobem w dół. Walczą, walczą klapy.
Now the Raptor engines will relight and help flip the booster back up. This is a more severe flip given the orientation.
Czekamy na odpalenie.
The engines will shut down prior to the water making impact, prior to the vehicle making impact with the water.
Ta wysokość chyba trochę się nie zgadza z rzeczywistością.
Wow, ship is doing great so far.
Mamy odpalenie, obrót.
There's those engines relighting.
Startup.
What a great reorientation by Starship.
I chyba będzie miękkie lądowanie. Mamy widok z
Wow.
All three down to two, into the water.
jakiegoś okrętu chyba na Oceanie Indyjskim.
Starship has landed.
I mamy, ależ
Wow.
And we have ship splashed down in the Indian Ocean.
zobaczyliśmy fenomenalnie ten powrót na ziemię i żegnaj.
<laughs>
I kamera z boi.
Some awesome buoy cam action here, daylight views.
There's our buoy.
Incredible. We really pushed the limits on ship and it made it all the way back down to Earth.
Rozczłonkował nam się troszeczkę tutaj Starship na dwie części, ale mamy...
I am shocked, to be honest.
Genialnie to wyglądało przy tym dziennym oświetleniu.
I think many folks are.
Ja chcę więcej, SpaceX.
The fact that it survived all the way through while flying a lesser gen heat shield is just absolutely incredible.
Tak, i chyba wszyscy tutaj chcemy więcej, ale no właśnie, pokażcie nam kamerę jeszcze na Shipa.
And turns out the vehicle had more capability than our calculations predicted.